Dzień dobry, dzisiaj jest ze mną Przemek,
Cześć, siemanko.
ale nie będziemy razem grać, tylko ja będę grał, a on będzie ze mną gadał, bo czemu by nie, dzisiaj zagramy w Toma, bo już widzieliście dwa lajki, cztery wyświetlenia i dwa lajki, coś wielkiego. Naprawdę, Przemek. No, więc mam tu herbatkę. No i będziemy grać. Opowiedz swoją historię. Właśnie, już Przemek wrzucił film. Film.
No właśnie, fi... Zacznę za chwilę.
Mhm, dobra. No więc gramy se w Toma. Jakiś mamy tu challenge'ik. Więc dobra. Niech siusia. Teraz coś zje. Ma tu nie wiem co, ale coś zje. Niech je. Bijemy razem już chyba dzisiaj osiemnasty level. Więc dobrze. Zagramy w tę grę. Ostatnio graliśmy. Więc kolejna zasada, dwa lajki to kolejny odcinek. Więc będzie fajnie. I będziemy mieli lajki. Chyba zaraz będę nagrywał z Przemkiem odcinek z C S G O. U niego na kanale się pojawi chyba zapewne. Więc pogramy, z, zadzwonię do niego. Albo pogramy, wiecie co? Pogramy w, toma, w taką inną gierkę. Yy, polecam. Też polecam, ale to nie będzie to, bo to mi się łączy. W ogóle napiszcie w komentarzach, jak tam święta, przygotowywanie do świąt. Wiecie. My spoko. Więc napiszcie, jak tam przygotowywanie, co dostaniecie. Wiecie, wiecie, tutaj się już wam chyba, nie, tej gry jeszcze wam nie nagrywałem. No to wiecie. No, musimy dać turbo wszędzie. Już tu mam dwie planety, bo tak jestem trochę już w tej grze trochę siedzę, gram. Nie wiem, jak to można określić. Ulepszamy sobie trochę ludzie.
Tutaj sobie ulepszymy jeszcze. Tutaj czemu by nie? Ale tanio, masakra. Trzeba poulepszać. Więc dziewięć milionów to tak mało. No, w ogóle wejdziemy jeszcze na drugi set. Mamy. Dobra. Wejdziemy jeszcze na drugi set w tej grze. Bo kupiłem sobie jeszcze jeden. Świat. Wyspę, nie? Nie wiem, jak to mogę określić, ale tutaj bardzo mało zarabiam. Ale trzeba tu wejść. No, więc nie wiem, chyba wam zrobię cięcie, wiecie? I z Przemkiem tu razem wrócimy. Tak, cięcie i z Przemkiem tu wracamy za chwilę. Pa. Koniec pauzy. Przemek ma coś jeszcze tam do zrobienia, więc um, wracamy chyba do domu, wiecie? Bo weź... Do, no, więc jeszcze raz będzie pauza, żeby nie znudzić was. Znowu jesteśmy, więc gramy dalej tego toma. Już prawie mieliśmy level, więc gramy jeszcze dalej. Pyk. Tu chyba muzyczka. <laughs> I ta, to jest kozackie. No, nie wiem co dodać, ale spoko. Se poradzimy jakoś. No, więc znowu po wbiciu kilka lajków kolejnych, dwóch, albo no, dwóch kolejnych lajków pojawia się znowu nowy film. Ui, nowy film, ui, nowy film, no nie? Więc spoczko. Patrzcie na to. Ja teraz nie będę mówić, tylko patrzcie. Zginęło. Więc no, wchodzimy do kolejnej gry. Reklamy, reklamy, zgłoście się do mnie. Tak. Właśnie, zostawcie suba, bo mam dwa suby tylko. Smutno, ale zostawcie suba. Suba, lajka, komentarz. Suba, like, komentarz. Sub, like, komentarz. Sub, like, komentarz. Sub, like, komentarz. Sub, like, komentarz.
No więc spoczko. Właśnie. Kiedy macie... Mm, nie, mi się przypomni te słowo. Kiedy ma, nie idziecie już do szkoły? Kiedy macie wigilię klasową? O, tak. Napiszcie też w komentarzach. Też napiszcie w komentarzach. Komy, komentarz, czy inne pierdoły napiszcie. Piszcie co chcecie tam, ale proszę się nie wykłócać, bo to nieprzyjemne. Tak, dokładnie. Więc w komentarzach napiszcie i będzie spoko. No. Skupienie teraz. Teraz muszę się zamknąć, bo skupienie mi nie wyszło. I teraz się muszę zamknąć, żeby tu, tutaj dał sobie radę. Fuck. No, przegrałem. Nowy rekordzik to jest spoko opcja. I zagramy jeszcze w to, no i chyba będziemy kończyć odcinek. Wow, ale mi dobrze idzie. Chyba to uda mi się pobić w tym rekordzik. O nie, już mi się nie uda, więc w tym filmie to będzie chyba na tyle. Na tyle, na tyle. I po wbiciu dwóch lajków pojawia się kolejny odcinek. Jeszcze kupimy sobie tylko jedzenia. I po wbiciu tych dwóch lajków pojawia się kolejny odcinek, więc polecam. Mm, tak, polecam. Polecam, polecam, polecam. Te za trzy.
No. Więc wróć. Dobrze, dziękuję bardzo i w tym odcinku to jest na w tym odcinku to jest na tyle. Tom, powiedz, zostaw lajka. Zostaw lajka. Zostaw lajka. Zostaw lajka. Zostaw lajka, suba, komentarz. Więc nie muszę wam powtarzać i do zobaczenia. Po wbiciu dwóch lajków pojawia się od razu kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pa!